Ayse powiedziała Ömerowi o zdradzie Nihata. Chwilę później dotarły do nich przerażające informacje.
W czterysta dwudziestym pierwszym odcinku Więźnia Miłości okaże się, że Nihat zginął razem z Beliz.
Sprawdź, co się wydarzy w czterysta dwudziestym pierwszym odcinku serialu Więzień Miłości. Ömer Erkan Meriç dowiedział się od Ayse Yaprak Durmaz, że została zdradzona przez Nihata Aykut Iğdeli.
Wtedy też otrzymali telefon z policji. Nihat miał wypadek samochodowy, w wyniku którego poniósł śmierć.
W czterysta dwudziestym pierwszym odcinku serialu Więzień Miłości okazuje się, że kochanka Nihata także zginęła w wypadku.
Ömer i Zehra (Hazal Subasi) zastanawiają się, czy Ayse powinna wiedzieć, że w chwili śmierci jej mąż był z Beliz.
Jülide Tuğçe Ersoy wspiera córkę w trudnych chwilach. Ayse wybacza mężowi zdradę, dzięki temu zyskuje spokój.
Canan (Günce Mütlu) ostrzega Zehrę przed Defne. Koray (Halit Erman Ersoy) i Ipek nie potrafią wydostać się z magazynu.
Bahszende odkrywa, że Jülide żyje.
Więzień miłości odcinek czterysta dwudziesty pierwszy w piątek, trzydziestego października dwa tysiące dwudziestego roku o godzina siedemnastej dziesięć w T V P dwa. Sprawdź program T V.